Pan Kazimierz Drewek.
Kto wymyślił to parkowanie na osiedlu Budowlanych? Nie dosyć, że powstawiali, spółdzielnia mieszkaniowa powstawiła słupki do dojazdu do klatek schodowych, to teraz jeszcze się stało tak, że nie można w ogóle dojechać do tych klatek schodowych.
To znaczy organizacja ruchu rzeczywiście została zmieniona na wniosek mieszkańców, na wniosek użytkowników przedszkola, którzy nie mogli dojechać ze względu na parkujące pojazdy po jednej, drugiej stronie ulicy. I te pola są w tej chwili polami wyznaczonymi.
Z uporem maniaka będę do tego dochodził. Dlaczego tak zrobiono? Karetka po południu, po godzinie, po południu w ogóle nie może dojechać, bo stoją przy całym chodniku z lewej strony, bo to tak było teraz w czwartek. Ja jadąc też po zwłoki muszę jechać od początku ulicy tam Budowlanych po chodniku, żeby dojechać i po trawnikach kombinować, żeby podjechać pod klatkę schodową. No jak można tak zrobić, że to zostało wszystko zamknięte? Z uporem maniaka będę do tego dochodził.
Czy w ogóle Komisja Organizacji Oznakowania?
To znaczy,
Organizacją ruchu zajął się Urząd Miejski.
tak, organizacją ruchu rzeczywiście się zajął Urząd Miejski, natomiast wcześniej były na długości tych chodników od strony klatek były koperty, aby w tym obszarze żaden pojazd nie parkował.
Jak wymalował te pasy. Zobacz tam jak wygląda. No w tej chwili nie ma żadnych kopert i wszędzie stoją.
Dobrze, to ja sprawdzę i
No.
nie ma co się irytować za dużo. To jest do sprawdzenia.